No i witam Was w kolejnym odcinku. Co można dostać od ludzi za darmo z ogłoszeń z Facebooka. Właśnie wczoraj jeszcze przywiozłem tutaj ten sprzęt, ponoć jeszcze sprawny, o talerz, kurde. Można jeszcze jeść obiad z tego. Albo psowi na wodę. O. Ale to chyba na wodę nie, bo jest dziura. A i tu, kurde, ciekawa sprawa. Mikrofala, a w mikrofali co jest? Transformator najważniejszy. Transformatorki z mikrofal są najważniejsze i można je nawet sprzedać w całości. O ile będzie miał człowiek szczęście. No, zobaczymy, jaki transformatorek będzie w tym. No ja nie potrzebuję mikrofali raczej. Patrzymy jeszcze, czy tu jest rok jakiejś produkcji na tym. Kabelek oczywiście będzie mieć z tego senkor. No to raczej będzie pół na pół aluminium i miedź. No, nie wiem, czy tutaj jest rok produkcji, chyba nie. Ale jeszcze użyję z tego oczywiście wiatraczek, tego nie będę rozbierał. Jeszcze trochę pokażę wam, jak wygląda plus minus wiatraczek z mikrofali. Tak właśnie wygląda jakoś podobnie wiatraczek z mikrofali. Oczywiście mniejszy jest, ale co są główne zalety tego wiatraczka z mikrofali? Jest na dwieście dwadzieścia woltów i jest bardzo cichy, więc ja użyję go do izolacji, główno do izolacji, do wietrzenia, po prostu dmuchania powietrza. Na budowie by potrzebował do, do pewnych spraw wentylacyjnych. Takie coś z mikrofali można wydostać. No co, jeżeli się podobało kolejne ogłoszenie za darmo, co wytargałem, dajcie znać w komentarzach. No i ja chyba dzisiaj będę sobie rozbierał te mikrofale i zobaczymy, co w środku. Cześć!